Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Pierw zrobię Wam ochotę na truskawki, które właśnie zebrałam, a zabieram Was na spacer po ogrodzie, bo są nowe liliowce. Najpierw pokażę Wam, bo zaczyna otwierać się żeleźniak. Roślina o ładnych liściach, lubi słoneczne stanowisko. Ma żółte kwiaty. U mnie rośnie za domem i przy oczku. Tu, gdzie jest bardzo zacienionym miejscu, nie chce kwitnąć. Ten uzyskany jest z nasionka. Fajnie się pozyskuje nasiona, bo torebki nasienne. Jak się otwierają, nasionko leżakuje w środku. A tak się prezentuje na początkowej fazie rozwoju. Rozwijają się nagietki. To są sieweczki, które przetrwały nasiona w gruncie. No i zaczynają pokazywać swoje piękno. Tu jest kolor pomarańczowy i również wysiał się kolor żółty. Tutaj widzimy siewki nagietka, które dopiero zaczynają kiełkować. Tu kolejny ciut większy, a inne już kwitną. Szybciej podgoniły i będą cieszyć aż do jesieni. Rozwijają się pomału przetaczniki. Też się wysiewają i z różowego powstała różowa siewka. No, złap mi ostrość nie chcę, bo jeszcze nie rozwinięty, a obok powstał fioletowy. Więc nie zawsze uzyskamy kolor mateczny danej byliny. Tutaj lepiej widać przetacznik koloru fioletowego, też sieweczka. Wkomponował się w szczaw. No i tutaj kwitły już zerwałam. Przekwitnięte kwiaty, żeby się nie wysiewały. Orliki, ale jak widać jakiś tam nasiennik sobie został i jest. Otwiera się, wysypują się już nasionka. Tu szykują nam się lilie, które dały radę. Nie dały się przymrozkom, ale zobaczcie, pokazała się firletka biała z różowym środkiem. Ona jest bardzo daleka, daleka, <laughs> daleko. Także nie było możliwości, żebym, żeby sama się tutaj wysiała. No i jak widać, ptaki też roznoszą, bo wiatr raczej tutaj nie przyniósł tych nasionek. A tutaj była biała firletka. No i tam za tą lilią właśnie jest biała, czysto biała. Firletki rządzą teraz w ogrodzie. Tam mamy szachladońską, czerwoną i różową. Tak się kolory nam wymieniają.
No i czekamy, aż rozwiną nam się kwiaty brugmansji. Widzę tam kilka żółtych, to trzeba poobrywać i jeszcze więcej dać jej nawozu. Podchodzimy do kolejnego liliowca, który się otworzył. Ten niedługo. Bardzo pięknie zapączkował, dużo ma pączków. A tu pokazał nam się bardzo ciemno żółty z takim brązem, nalotem w środku. Liliowce pełne słońca. Jak nie ma pełnego słońca, będzie kwitł, ale skąpo. Języczka uratowana przed ślimakami. Było pytanie, jak ścinać żywokost. U mnie jeszcze kwitnie, więc go nie ścinam, bo zapylających roślin jest, roślin, zapylających owadów, które zapylają rośliny, jest jeszcze tutaj dużo, a ścinamy go przy samej ziemi. Będzie łysy plac, ale bardzo szybko żywokost odbuduje warstwę liści. Nie kwitnie jeszcze raz, tylko wyda ozdobne liście. Zaczyna padać deszcz, bo zapowiadali deszczyk, a więc trzeba przyspieszyć, szukając kolorów. Tu mamy kolejny liliowiec, też coś lekko zdeformowany. O, zobaczcie, tu jest pączek, który muszę usunąć i zdeptać, bo tam są małe robaczki. Dalej przeglądamy azalię i usuwamy zdeformowane liście. To jest grzyb, na którego nie ma lekarstwa. Ale trzeba usuwać te zniekształcone liście, żeby się nie rozprzestrzeniał na inne azalie lub na tej pięknej zielonej gałązce, która się odbudowała po przymrozku. Widzę kolejny liliowiec. Tutaj ma bardzo głęboki teraz cieniak drzewa. Puściły liście. Tam jaki chwast za tym liliowcem. Nie mam czasu nawet plewić już. Ten mamy taki ciemny, ciemny bordo. Jeszcze się do końca nie rozwinął, albo się już zamyka. No tutaj właśnie te moje języczki zjadane przez ślimaki. Ale zakwitną. Niektóre języczki już produkują pączki. Tu akurat mamy dłoniastą. Jako jedna z pierwszych nam zakwitnie. A tutaj, kochani, kolejny liliowiec, słowik polskiej hodowli. Duży kwiat z pasmami. Takie ma pasemka białe na płatkach. Jak ktoś się martwił o kielichowce, to powiem Wam, że się pięknie odbudował. No i kwitnie. Jeżeli wydaje nowe liście po przymrozkach, również wyda nam kwiaty ponownie. U mnie zawsze Płatki w kwiatkach są takie czarne. Zas- zasusza je. Nie wiem, czy to taka jego natura, ale nie pachnie truskawkami. A tu jest mój warzywnik. Tu mam ogórki nakryte, bo od rzeki jest zimno, nigdy nie chcą rosnąć. A tam idziemy do liliowców, które uzyskiwałam sobie z nasionka. Tak na szybko Wam pokażę z falbankami. Żółty, zobaczcie, on jest trzyletni. Trzy lata temu był wysiewany. W tamtym roku już pierwszego kwiata wydał, a w tym roku taka niespodzianka, jest kilka pędów, mimo że tylko cztery odnóża z liści. Też z nasionka, no wszystkie tu są z nasionka, więc nie będę mówiła. Też jakieś falbanki uzyskuję. Tutaj mamy żółty. Tutaj mamy strasznie brzydkie liście, jeszcze nie było czasu oczyścić. A są to uszkodzenia mrozowe. No i nieplewione jeszcze. Tutaj już przekwitły. Ten chyba jest po mamusi taki sam, bo mam taki na ogrodzie. No i tutaj zobaczcie, jakie piękne pączki, a też muszę obrywać. Jeszcze jak jest dużo na pędzie pączków, to mi nie szkoda. Gorzej jak są dwa i dwa są uszkodzone. Ten śliczny, ale też widzicie zdeformowany. Coraz więcej tych muszek. Dobra, kończymy filmik, bo zaczyna padać, a ja jeszcze muszę dozbierać trochę truskawek. A tak prezentują się moje ogóreczki pod włókniną. A jeśli chodzi o truskawki, to muszę Wam powiedzieć, że jest dużo zwierząt, które uwielbiają truskawki. Wczoraj nie byłam zbierać. I tak wygląda kawałek tutaj ścieżki. Zobaczcie, pozjadane truskawki. To nie była sarna. Truskawki uwielbia wiewiórka, yy, kuna. Tylko żeby to chociaż do końca zjadało, to poobgryza taki zostawi. Zobaczcie, ile tego zostawiają. No i również truskawki lubią szopy. A u mnie jest wszystko. I kuna, i szop, i wiewiórka. Także może kiedyś przyjdę sobie zebrać truskaweczki, a to już nic nie będzie. Oto tym pomidorkiem się, kochani, z Wami żegnam. Dziękuję za spacerek. To są moje pomidory z nasionka, oberwane wilki i zaczynają kwitnąć. Trzeba wbić paliki. Dobra, miłego papa. Zobaczcie, jakie mam ścieżki zarośnięte, nie ma kiedy plewić. Cześć, miłego dzionka, wieczoru. Do usłyszenia.